Pierwszy mecz finału w play-offs pomiędzy Startem Gdynia a Rosą Radom po pierwszej połowie czterdzieści trzy do trzydziestu pięciu. Pierwsza połowa, pierwsza kwarta dla, dla Startu Gdynia dwadzieścia trzy do trzynastu, w drugiej Rosa narzuciła troszeczkę swojego stylu gry. E, odrobiliśmy dwa punkty, dwadzieścia do dwudziestu dwóch. E, e, ta druga odsłona, przegraliśmy e, zbiórkę w stosunku dwadzieścia jeden do szesnastu, sześć zbiórek Startu w ataku, nasze tylko cztery. Z tych zbiórek, głównie z tych zbiórek Start miał szansę na kolejne akcje i stamtąd zdobywał punkty, z których no, mamy tą ośmiopunktową stratę do gospodarza tych dwóch pierwszych spotkań w wielkim finale, w którym walczymy do trzech zwycięstw. Pierwsza dobra akcja w obronie Artura Donigiewicza przeciwko Mateuszowi Kostrzewskiemu. Hubert Radke zdecydował się na rzut za trzy. Szkoda, że to nie wpadło, ale miejmy nadzieję, że nasi koszykarze narzucą swój styl gry w obronie, podobnie jak to miało miejsce w pierwszym fragmencie e, drugiej kwarty. E, ta obrona spowodowała to, że Start e, tylko raz w drugiej kwarcie z, e, trafił za trzy punkty. Trzykrotnie ta sztuka udawała im się w pierwszej odsłonie, a więc coś poprawiliśmy teraz. E, dołożył swoje Piotr Kardaś, to jego druga trójka, ważna trójka. A obręcze e, w hali Gosiru są e, podobne, e, to znaczy zarówno z jednej, jak i z drugiej strony przyjmują praktycznie wszystkie rzuty. E, zawodnicy grają na dużej skuteczności. Start Gdynia sześćdziesiąt jeden procent za dwa, dwadzieścia pięć za trzy, Rosa Radom w pierwszej połowie trzydzieści osiem za dwa, czterdzieści cztery procent za trzy, osobiste sto procent Start Gdynia, ale pięć na pięć. Rosa pomyliła się tylko raz, na osiem rzutów, siedem celnych. Strata Mordzaka czterdzieści pięć do czterdziestu jeden. No zbliżamy się do przeciwnika. Myślę, że Start czuje cały czas nasz oddech.
Największa dysproporcja z tej pierwszej połowy wzięła się przede wszystkim z punktów z obszaru ograniczonego. Tą statystykę przegraliśmy aż osiemnaście do czterech. Myślę, że wzięło się to głównie... Dobra wrzutka teraz Kosińskiego do Donigiewicza. Wracam do poprzedniej myśli. osiemnaście do czterech z obszaru ograniczonego. Ta dysproporcja wzięła się głównie z ponowień. E, to znaczy przegraliśmy zbiórkę w ataku i stamtąd zawodnicy mieli szansę i stamtąd zawodnicy mieli szansę na ponawianie akcji. Najczęściej to wykorzystywali e, i stąd ta przewaga. czterdzieści pięć do czterdziestu trzech, a więc jesteśmy już na odległość e, dosłownie jednego rzutu za dwa. E, być może to będzie akcja dwa plus jeden, albo czego bym sobie życzył, e, jakaś trójka. Może tak jak teraz Piotr Kardaś. No, wywołałem wilka z lasu. czterdzieści pięć do czterdziestu sześciu, a więc e, teraz my prowadzimy. Trener Karol wyraźnie zadowolony. Ten, ta przerwa między poło-, powołami, połowami poskutkowała. Trójkę oddaje e, Tomek Wojdyła, a więc e, pojedynek snajperów póki co e, w hali Gosiru. Myślę, że tak powinien wyglądać e, finał dwóch najlepszych drużyn. Teraz blok Mateusza Koszyńskiego na Arturze Donigiewiczu. Na szczęście pogubili się w tej akcji Gdynianie. Śmigielski świetnie asystował do Andrzejewskiego. No bez punktów na szczęście. czterdzieści osiem czterdzieści sześć dla gospodarzy tego spotkania. Dużo lepiej prezentuje się Rosa w tej kwarcie numer trzy. Kolejna akcja Kosińskiego. On był trochę podirytowany swoją postawą. Nieźle funkcjonował w ataku. Gorzej to wyglądało w obronie, kiedy po przechwytach nie potrafił spenetrować pod kosz, wymuszając falę. Wow, świetna akcja, świetna akcja trójkowa właściwie. Kardaś, Donigiewicz i Michał Nikiel ostatecznie faulowany. Widać jakąś poprawę w grze Rosy, gramy bardziej zespołowo, szybciej, dynamiczniej. Marcin Kosiński odpoczywa. On zwykle jest niezadowolony ze swojej gry, to bardzo ambitny zawodnik. Dużo wnosi do naszej gry. Miejmy nadzieję, że zafunkcjonuje tak dobrze jak w meczu z Dąbrową Górniczą, w tym czwartym meczu, w którym pamiętamy został ukarany przewinieniem technicznym. Ożywiła się nieco publiczność tutaj w hali Gosiru, głównie za sprawą ogromnego bębna, który tutaj trafił w ręce trzech młodych kibiców.
Oni podgrzewają i nakręcają atmosferę w dość specyficznej hali. Śmigielski za trzy. A i kolejna zbiórka Artura Donigiewicza. czterdzieści osiem do pięćdziesięciu dla Rosy. Piotr Kardaś z Mordzakiem, odrzutka do Radke i kolejne punkty. czterdzieści osiem pięćdziesiąt dwa, cztery oczka prowadzenia. To jest najwyższe prowadzenie Rosy w tym spotkaniu. Szybko zniwelowane layupem Śmigielskiego. pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa. No dobry, otwarty mecz. E, nie chciałbym wywołać wilka z lasu, ale przede wszystkim niezakłócony pracą arbitrów. E, myślę, że takie finały powinniśmy oglądać. E, gra e, koszykarzy, e, którzy no, wy, wy, wykonali olbrzymią pracę, e, aby awansować e, do tej fazy rozgrywek. E, Start, aby e, wylądować, tak to nazwijmy, w finałach, e, grał siedmiokrotnie. E, Pierwsza konfrontacja trzy do zera, później z Pruszkowianami trzy jeden, e, co prawda po dogrywce. Niemniej e, siedem spotkań, no to dużo, dużo mniej niż Radomianie. Radomianie trzy jeden w pierwszej konfrontacji z Sokołem Łańcut i później pięciomeczowa meczowa konfrontacja z M K S Dąbrowa Górnicza. Na pewno ona pozostawiła jakieś ślady w zdrowiu zawodników. Te pojedynki kosztowały dużo zdrowia, dużo nerwów, ale liczy się wywalczony historyczny awans dla klubu z Radomia do tej fazy rozgrywek. Tak w gwoli przypomnienia, kilka lat temu ten finał odbywał się o tak zwaną pietruszkę, ponieważ zwykle dwie drużyny awansowały do Ekstraklasy. Od sezonu dwa tysiące jedenaście dwanaście awans do najlepszej polskiej ligi wywalczy tylko zwycięzca z, z tych finałowych, z tego finałowego pojedynku. I głęboko wierzymy, że Rosa Radom będzie w stanie to uczynić i mamy wielką nadzieję, że ta sztuka uda się już w meczu numer jeden. Zbliżymy się do naszego upragnionego celu. Mordzak za dwa. Po ciekawej akcji, świetne zbicie Zaleskiego. Wojdyła trochę za szybko wyszedł w górę. Przez moment prawie przechwycił piłkę Kardasiowi, który no nie spostrzegł wracającego do obrony środkowego.
Świetna akcja, chyba nie wymaga to komentarza, co w tej e, akcji Kardaś zrobił z Mordzakiem. Jednym pivotem zostawił doświadczonego zawodnika daleko, daleko z tyłu. pięćdziesiąt do pięćdziesięciu sześciu. E, mam wrażenie, że ten bęben pomaga Radomianom w dobrej grze obronnej. Tym razem kolejna trójka Śmigielskiego. No i pierwsze ostrzeżenie do e, Malczyka za zbijanie piłki. E, no dobrze by było, żeby, e, żeby arbitrzy uspokoili tą sytuację, wyjaśnili. Pamiętamy, podobnie było w Dąbrowie Górniczej. Ale mamy, w radzie, w, mamy nadzieję, że ten horror e, z Dąbrowy się nie powtórzy. pięćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu sześciu. Na ławce rezerwowych Piotrek Kardaś, który potrzebuje trochę odpoczynku. No, Artur Donigiewicz czuje się świetnie w tej hali. To chyba wymarzona dla niego tablica. Śmigielski no, nie opanował piłki, bo groziło to kolejną trójką. Maciej Maj świetnie złapał zbicie e, Huberta Radke, który nie jest pocieszony, że nie opanował tej piłki. pięćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu ośmiu, trzy minuty dwadzieścia osiem sekund do zakończenia trzeciej odsłony. Pewnie kibice zwrócili uwagę na ogolone głowy naszych zawodników. E, to taki gest solidarności. Większość z nich, e, większość z nich e, ogoliła głowy. E, być może e, na szczęście, miejmy nadzieję, że tak będzie. Sztab szkoleniowy Rosy zrezygnował z tego pomysłu. Być może nastąpi to po dwóch zwycięstwach w Starcie Gdynia. Świetna akcja, świetna akcja, kolejna świetna akcja Radomian. Czujemy się coraz lepiej w hali Startu, a trener Karol no, zwietrzył tu okazję. No, dobry powrót do rotacji Marcina Kosińskiego. Groziło to akcją dwa plus jeden. Na szczęście udało nam się wybić e, piłkę i przerwać tą gonitwę Startu.
No widzimy, jak dynamicznym zawodnikiem jest Malczyk. Na jednym koźle spenetrował e, zupełnie pod kosz, strefę podkoszową. Tam dobre podanie do e, Śmigielskiego. pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dla Rosy i akcja Kosiński-Wojdyła. No, trochę nerwowości, mieliśmy dużo więcej czasu na oddanie tego rzutu. pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu. Niemniej najważniejsze jest, że poprawiliśmy naszą grę na deskach. Świetnie wprowadził się do gry Maciej Maj. No, jak zwykle e, szybuje tutaj w powietrzu Artek Donigiewicz, to dla niego kolejna zbiórka. Marcin Kosiński, wow, świetna akcja, można było tutaj pokusić się o gwizdnięcie przewinienia. Marcin jak zwykle dał z siebie wszystko i szybciutko poprosił o zmianę. Piotrek Kardaś gotowy już do gry. Adam Lisewski pozostawiony zupełnie bez krycia na obwodzie. Nie obawiamy się, nie obawiamy się tego zawodnika w tej strefie. Widzimy no, Marcina Kosińskiego, który wykonał kawał dobrej roboty. Potrzebuje teraz trochę tlenu, trochę odpoczynku. I mamy nadzieję, że za chwilę znowu pojawi się na parkiecie. Podmęczony jest również Hubert Radke. No, ciężka praca. Wraca do gry Michał Nikiel. No i Rasa przed kolejną szansą na wybronienie ważnej piłki. Szpyrka za trzy. No i Michał Nikiel dobrze zebrał tą piłkę. Tym razem Gdynianie znowu się pomylili z obwodu. Wygląda to tak, jakby głównie w tym elemencie, w tym elemencie gry chcieli rozstrzygnąć tą rywalizację. No szkoda tej zasłony Maćka Maja. Sędziowie dość drobiazgowo wychwytują ten element gry. Wcześniej podobny faul ofensywny popełnił Hubert Radke. Tam było zagranie barkiem.
No niestety, sędziowie teraz dopatrzyli się e, przewinienia Jakuba Zaleskiego. Szkoda, bo to po dobrej akcji, kiedy Lisewski nie trafił i mieliśmy e, zbiórkę w obronie, szansę na kontratak. czterdzieści siedem sekund do zakończenia trzeciej kwarty, pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dwóch. Dobra wrzutka do Kostrzewskiego. E, właściwie taka wzorcowa akcja na ostatnie sekundy. E, trener Paweł Turkiewicz e, wyraźnie zadowolony. Kolejny pick and roll, dobry pick and roll. cztery sekundy do końca, Piotrek Kardaś. Obustronne przewinienie. No to szczęśliwe, przynajmniej tyle. E, chyba dla nas to lepsze rozwiązanie, ponieważ e, Tomek Wojdyła gromadzi już czwarte przewinienie. E, cztery przewinienia Tomka Wojdyły.
Zaliczone po stronie Startu Gdynia, Tomaszowi Wojdyle, po stronie drużyny Rosy Radom. Michałowi Wojdyle.
Cztery przewinienia także Tomka Andrzejewskiego, a więc nieciekawie wygląda sytuacja środkowych Startu. To jest okazja do sprowokowania ich do kolejnych e, nielegalnych akcji w obronie. A Piotrek Kardaś mobilizuje zawodników przed tą ostatnią akcją e, w obronie. pięć sekund, niecałe pięć sekund, cztery i dziewięć dziesiątych do tego, aby uniemożliwić Startowi rzut za trzy punkty. Szpyrka. pięćdziesiąt siedem do sześćdziesięciu dwóch. No ta akcja rzutowa nie przyniesie zmiany wyników. No bardzo dobra, bardzo dobra kwarta w wykonaniu Rosy. E, miejmy nadzieję, że ta finałowa, czwarta odsłona e, również nie przyniesie zmiany stylu gry. Na to przede wszystkim liczymy. E, ma, chcemy mieć e, nadzieję na to, że Rosa zrobi wszystko, aby wygrać także czwartą odsłonę.